SPC Gear SM950T to świetny pierwszy mikrofon, dlatego że w zestawie ma wszystko, co jest potrzebne, aby wykorzystać jego potencjał w pełni. Mamy koszyk antywibracyjny, mamy specjalny popfiltr, mamy też stojak, więc teoretycznie jeżeli masz biurko, to możesz już tego mikrofonu używać, dlatego że przewód wystarczy podpiąć pod komputer i urządzenie jest plug and play. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to porównamy go sobie teraz do NT-USB, który jest znacznie droższy. Firma Heritage Auctions, zajmująca się wystawianiem cennych przedmiotów na sprzedaż, poinformowała, że już wkrótce na aukcję trafi pierwszy numer komiksu o Batmanie. Zeszyt pochodzi z 1940 roku i według organizatora jest jednym z pięciu najważniejszych wydań w historii złotej ery komiksu. W tym numerze po raz pierwszy pojawił się najsłynniejszy złoczyńca z kart komiksów DC, Joker oraz Catwoman. Następnym elementem testu mikrofonu SM950T od SPC jest sprawdzenie, jak radzi sobie z NVIDIA Broadcast, więc teraz jak gadam, to w tle powinniście słyszeć szum. Szum, który jest reprezentowany przez duży wentylator w mojej kuchni i ten szum powinien być irytujący. I teraz odpalimy sobie wyszumianie, odszumianie. To się chwilę przemłodzi. No i w tym momencie ten szum powinien teoretycznie nie istnieć. Teraz to jest najmniejsze ustawienie, w którym mój szum nie jest słyszalny w tle. Zaraz sobie odsłuchamy, jak to wygląda. Ja generalnie od mikrofonu jestem oddalony w taki sposób, w jaki bym był, jakbym sobie teraz grał i gadał z ludźmi przez Discorda, czy robił streama, więc jakby jestem ustawiony w odległości optymalnej zarówno od mikrofonu, jak i mikrofon jest w odpowiedniej odległości od zakłócenia. SM950T w porównaniu do Rode NT-USB nie wyszło jakoś powalająco, ale wynika to z faktu, że różnica między tymi mikrofonami jest dwukrotna, to znaczy NT-USB kosztuje ponad 650 zł, no a ten kosztuje poniżej 300, w związku z czym jest to kompletnie normalne. Natomiast dla mnie porównanie to pokazało, że na pewno oba te materiały są użyteczne i to jest największa rekomendacja, dlatego że za 300 zł można mieć początek sensownego studia.